Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Wyścigowa Sobota. Tak jak mówiłem, dzisiaj chciałbym Wam coś pokazać, co dostałem od kierowcy wyścigowego, który jeździł między innymi formułą. Oczywiście mowa jest o Tomaszu Szczęsnym, tutaj przyjacielem naszego muzeum. Tutaj jak z panem Tomkiem żeśmy się widzieli. Chciałem od pana Tomka autograf oczywiście do nas do muzeum. A jak chodziliśmy po garażu, ja mówię, o jakie kurcze fajne puszki u pana stoją. A pan Tomek mówi, a tutaj jedna puszka jest, mówi, już dla ciebie, jeżeli ci się podobają. No i ja oczywiście poprosiłem o podpis, także puszeczkę mamy podpisaną. Fajnie, bardzo się cieszę. Pan Tomek bardzo fajny, pozytywny człowiek. Dla osób, które może nie śledzą do końca, pan Tomek między innymi tutaj buduje repliki dawnych samochodów. Aktualnie jest tutaj na ukończeniu, ma bardzo fajnego Poloneza. Tutaj można zasięgnąć informacji w internecie, bo jest trochę tych fotorelacji dostępnych. Także naprawdę, jeżeli ktoś chce obejrzeć, to serdecznie do tego zapraszam. Ja tutaj w opisie filmu dodam także link do strony pana Tomka. Naprawdę pan Tomek bardzo pozytywny. Ja jestem bardzo mile zaskoczony, że tak po prostu jak ja nawet nieraz do niego zadzwonię, coś się zapytam, to bardzo zawsze tutaj mi z chęcią odpowiada na różne pytania, niekoniecznie związane z wyścigami, ale nawet nieraz tutaj zadzwonię się zapytać o jakieś rzeczy tam mechaniczne, to o mechanikę, także pan Tomek zawsze pomocną dłonią tutaj do mnie wychodzi, także bardzo fajnie, cieszę się, że kierowcy tutaj w naszym kraju mają takie bardzo pozytywne podejście i się nie wywyższają, to jest naprawdę coś no niesamowitego. Szkoda, że się o tym aż tak nie mówi. Także ja jeszcze raz panu Tomkowi bardzo dziękuję, serdecznie go pozdrawiam z tego miejsca. A już za tydzień chciałbym wam pokazać takie metalowe plakietki, które były podczas eliminacji wyścigów płaskich albo górskich. Także pamiętajcie, że na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty do kolekcji, które są w kolekcji naszego muzeum, a także jeżeli nas nie obserwujecie na Facebooku i na Instagramie, to ja serdecznie Was do tego zapraszam i widzimy się już za tydzień w kolejnym materiale Wyścigowe Soboty. Cześć!